Historia rozwoju przemysłu zawiera w sobie kilka kamieni milowych ekspansji przemysłu na świecie, które krok po kroku doprowadziły nas do chwili obecnej, kiedy symbolem przemysłu 4.0 stają się portale internetowe i telewizja cyfrowa. Rewolucje przemysłowe to okresy gwałtownych przemian w historii związane z pojawianiem się nowych wynalazków technicznych. I tak mieliśmy do czynienia z rewolucją 1.0, przemysłem 1.0, kiedy to został wynaleziony silnik parowy. Następnie przemysł 2.0, kiedy to była epoka elektryfikacji, a więc pojawienia się elektryczności i wyparcia silnika parowego. Przemysł 3.0, czyli era związana z pojawieniem się komputerów i automatyzacji, która umożliwiła nam zarządzanie maszynami za pomocą oprogramowania. I wreszcie przemysł 4.0, czyli epoka, z którą mamy do czynienia teraz i która została zapoczątkowana przez internet. W przemyśle 4.0 automatyzacja, automatyka schodzi na drugi plan, a jego istotą jest gromadzenie, przetwarzanie i przesyłanie ogromnej ilości danych za pomocą bardzo zaawansowanych urządzeń technologicznych. Ma to wszystko doprowadzić do zmniejszenia kosztów produkcji przy jednoczesnym zwiększeniu jej wydajności. W tym kontekście należy powiedzieć o jednej z najbardziej perspektywicznych gałęzi przemysłu, która aktualnie rozwija się w sposób bardzo dynamiczny i jest to przemysł kosmiczny. Zaawansowane technologie oraz przetwarzanie danych za pośrednictwem sektora kosmicznego powoduje, że z dnia na dzień sektor ten rośnie w siłę. Przemysł kosmiczny to nie tylko świat wynalazców i naukowców, inżynierów i fizyków, to także sfera wymagająca regulacji prawnych. W Polsce przemysł kosmiczny tak naprawdę zaczął rozwijać się w 2012 roku, kiedy Polska przystąpiła do Europejskiej Agencji Kosmicznej. Wówczas Polska uzyskała szansę na uczestnictwo w bardziej zaawansowanych projektach związanych z sektorem kosmicznym, a także uzyskała niezbędne know-how do rozwoju tej branży na krajowym rynku. Europejski przemysł kosmiczny to drugi pod względem wielkości na świecie. Szacuje się, że około 1/3 satelitów wysyłanych na orbitę pochodzi z Europy. Liderem w tym zakresie niezmiennie pozostają Stany Zjednoczone Ameryki.
Najważniejszym aktem prawa wewnętrznego obowiązującym w Polsce, który dotyczy branży kosmicznej, jest uchwała Rady Ministrów z 2017 roku w sprawie przyjęcia polskiej strategii kosmicznej. Dotyczy ona okresu perspektywy lat do 2030 roku i zawiera w sobie trzy strategiczne cele dotyczące rozwoju branży kosmicznej w Polsce oraz 5 celów szczegółowych. Trzy strategiczne cele, które zostały przewidziane w polskiej strategii kosmicznej, to przede wszystkim to, aby polski sektor kosmiczny stał się bardziej konkurencyjny, nie tylko na rynku europejskim, ale jego obrót także miałby stanowić co najmniej 3% obrotu rynku europejskiego. Polska administracja publiczna miałaby także w sposób bardziej kompleksowy i skuteczny wykorzystywać dane satelitarne, a krajowe przedsiębiorstwa miałyby zaspokajać te potrzeby w sposób kompleksowy. Polska gospodarka i instytucje publiczne miałyby zagwarantowany pełniejszy dostęp do sektora kosmicznego w taki sposób, aby zabezpieczyć interesy państwa pod względem bezpieczeństwa i obronności. Polska strategia kosmiczna zawiera także 5 szczegółowych celów, które stanowią niejako rozwinięcie trzech celów strategicznych. W pierwszej kolejności wymienia się tutaj wzrost konkurencyjności branży kosmicznej w Polsce, także rozwój aplikacji satelitarnych, zwiększenie bezpieczeństwa i obronności państwa polskiego, jak również stworzenie przyjaznych warunków do rozwoju branży kosmicznej, sektora kosmicznego w Polsce poprzez wsparcie przedsiębiorstw, a także budowę kadr niezbędnych do budowy tego sektora w kraju. Aktualnie trwają prace nad polskim prawem kosmicznym. Powstała grupa robocza, która ma na celu przygotowanie ustawodawstwa mającego na celu dostosowanie, doprecyzowanie obowiązujących Polskę regulacji międzynarodowych. Sektor kosmiczny dla swojego rozwoju potrzebuje dużego wsparcia finansowego. Podstawowym źródłem finansowania rozwoju branży kosmicznej są środki z Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale mogą być to także środki z kontraktów zawieranych z przedsiębiorstwami, z firmami, także zagranicznymi, jak również środki publiczne danego państwa. Bez przeznaczenia środków publicznych na rozwój branży kosmicznej nie będzie się mogła ona rozwijać w sposób kompleksowy. W każdym kraju jest tak, że pierwszym zainteresowanym do nabycia wytworów branży kosmicznej danego państwa jest rząd tego państwa. Być może brzmi to wszystko ambitnie, ale przecież wiemy, że sky is not the limit.